Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Filmik taki, który spełnia moje marzenia. Zawsze marzyłem o akwarium morskim. Jakoś nigdy nie miałem odwagi zacząć przygodę właśnie z morszczyzną, z morszczakiem. No ale postanowiłem, że zacznę i zacznę od małego kalibru, od małego krewetkarium morskiego. Zdecydowałem się na krewetki Sexy Shrimp. Oczywiście moja przygoda nie zaczyna się z nie wiadomo jaką wiedzą moją, jeśli chodzi o krewetki, bo ja jestem nowicjuszem. O krewetkach, ogólnie o morszczakach wiem praktycznie tyle co nic, ale dużo czytam, czytam, czytam. Czytam różnego rodzaju fora, czytam jakieś strony internetowe, na przykład stronę internetową mikroaqua.pl. No i oczywiście za każdym razem, kiedy jestem w Trzmielu, a bywam tam dosyć często, zawsze z chłopakami, że tak powiem, wymieniałem się informacjami, co, jak z tym morszczakiem i tak dalej, i tak dalej. Aż w końcu się zaczęło i, że tak powiem, zdecydowałem się na krewetki morskie. Akwarium będzie nie za wielkie, 30-30 na 30 OptiWhite. Co będzie wchodziło w skład mojego tego krewetkarium? Zaraz Wam pokażę dokładnie, co będzie z poszczególnych produktów, jak to będzie wyglądało. Ja mówię, ja jestem totalnym laikiem w tematyce morskiej. Tutaj no, muszę się totalnie, że tak powiem, oddać w ręce wiedzy, która jest na mikroaqua.pl i totalnie się oddać, że tak powiem, w wiedzę chłopaków z Trzmiela, którym bardzo dziękuję za pomoc. Oni mnie też, że tak powiem, namówili, żebym zaczął, żebym spróbował. Skoro tak sobie fajnie radzę z krewetkami słodkowodnymi, to dlaczego miałbym sobie nie poradzić z morskimi? No to spróbujemy, no. Dlatego zaczynam od małego kalibru, żeby, że tak powiem, nie inwestować dużo, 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 a potem się przejechać, jak coś by mi nie poszło. Dlatego zaczniemy od krewetek, może kiedyś będzie to akwarium jakieś większe, morskie, no zobaczymy. Także będę Was w tych filmikach, to jest pierwsza część taka zapoznawcza, pokażę Wam sprzęt, jaki do tej pory zakupiłem. Będę Was krok po kroku prowadził, że tak powiem, po tej tematyce morskiej.
Nie będę tutaj, nie wiem, jakoś rzucał wiedzą na lewo i prawo, no bo nie mam tej wiedzy. No ale może wspólnie jakoś tutaj ogarniemy ten temat i będzie to fajnie wyglądało. Na razie akwarium, sprzęt, zalejemy wodą, później z tego co się orientuję, potem jakaś skałka, koralowce i na końcu krewetki. Wybrałem krewetki Sexy Shrimp, bardzo ładne, super wyglądające krewetki, możecie sobie je zobaczyć googlując w internecie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ktoś z Was się także zdecyduje, aby zacząć ze mną tą przygodę z krewetkami morskimi. Myślę, że to będzie fajna przygoda, fajnie się zaczyna, sprzęt zakupiony, zaraz Wam pokażę i będziemy działać, będziemy działać. Wzloty i upadki może jakieś będą, no zobaczymy, jak to będzie szło. Sam jestem tego mega, mega ciekaw. No ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. To jest część pierwsza. Myślę, że tych części będzie kilka, bo w kolejnej części poskładamy wszystko do kupy, odpalimy, później będziemy dodawać skałkę, piasek, nie wiem, koralowce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczymy, jak to nam wszystko fajnie wyjdzie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Będę Was informował na bieżąco, jak to wygląda i może a nuż zrobi się nas takich wariatów krewetkowych z krewetkami morskimi więcej. Także to by było na tyle mojej gadaniny. Teraz Wam pokażę produkty, jakie mam, czego będę używał na start. Za doradztwo w wyborze produktów oczywiście także odpowiadają chłopaki z Trzmiela, bo oni naprawdę ogarniają temat, jeśli chodzi o akwaria, szczególnie już w ogóle akwarystykę morską, to w jednym paluszku mają, także no, tutaj nie będę wydziwiał i robił z siebie jakiegoś tam super osoby, która ma wielką wiedzę, nie? Także zobaczmy, co tam w trawie piszczy. Zaczniemy od zbiornika. Zbiorniczek będzie niedużych rozmiarów. Będzie to kosteczka OptiWhite 30 30 na 30. Taka popularna kostka. To będzie mój baniaczek. Taka oto kosteczka z OptiWhite. Do tego oczywiście zakupiłem czarne tło. Z tyłu sobie ładnie wykleję. Jako że zbiornik będzie stał prawdopodobnie w rogu, to okleję czarnym tłem tą ściankę i tą ściankę, a te dwie, przez które będę podziwiał krewetki, będą oczywiście nieoklejone. To będzie tło. Pod zbiorniczek oczywiście pianka. Jeżeli nie macie pianki, to możecie dać styropianu kawałek. Ja akurat kupiłem piankę, więc tutaj pójdzie pianka.
Co będzie robiło za filtrację? Otóż za filtrację w tym zbiorniku będzie robił filterek firmy Aquel. Będzie to Versamax 3. To jest ten jeden z większych, chyba największy, jeśli chodzi o kaskady. On będzie robił za filtrację w tym baniaczku. Oczywiście, jak to mi doradzili koledzy z Trzmiela, będzie troszeczkę zmodyfikowana tutaj, będą troszeczkę zmodyfikowane te media filtracyjne, które się znajdują w środku w filtrze. Tutaj jest tylko sama gąbka, to będzie troszeczkę zmienione, tam będą inne wkłady. Gąbki kawałek też, ale tam będą inne wkłady. Ale o tym, jak to będę robił, pokażę Wam w kolejnej części. Także jako filtracja idzie filterek Aquela. Do tego będzie w zbiorniku grzałeczka. Grzałeczka będzie 50W. Także z Aquela. Do tego oświetlenie. Oświetlenie także aquelowskie. 2 razy 6 watów Marine. To będzie robiło za moje oświetlenie w tym zbiorniczku. Co będzie w środku, jeśli chodzi o media filtracyjne w tym filterku? Otóż tutaj jakby będę się opierał na świetnych produktach firmy Seachem. Pójdzie Matrix filtracyjnie, następnie będzie gąbeczka, pójdzie także Purigen. Pójdzie także Purigen. Razem z Purigenem pójdzie produkt Phosguard i do tego pójdzie jeszcze coś takiego jak ChemiPure. Co chcę Wam powiedzieć? To nie jest jakby, że tak powiem, że ja jestem takim fantastycznym znawcą i że ja sobie wybrałem takie produkty, które tam się znajdą jakby w moim filtrze kaskadowym. Otóż nie, no jak wiecie, że ja nigdy nie miałem styczności, jak już mówiłem, z akwariami morskimi. Dlatego tutaj muszę się opierać całkowicie na fachowości i doradztwie kolegów z Trzmiela oraz, że tak powiem, z jakichś tam stron internetowych, na przykład MicroAqua. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze z takich dodatków to będzie termometr, abym wiedział, jak tam temperaturka w tym akwarium. I dojdzie także hydrometr.
Dojdzie także hydrometr do sprawdzania zasolenia wody. Także moi drodzy, taki to jest mój zestaw, jeśli chodzi o start zbiornika morskiego z krewetkami. Jak mi to się uda, jak to wszystko tutaj uda mi się odpalić, to będziecie na bieżąco. Kolejne części będą jakby z kolejnych etapów mojej przygody tutaj z tym zbiorniczkiem morskim. Jestem tego bardzo ciekaw, jestem ciekaw, jak to mi się uda. Myślę, że od czegoś trzeba zacząć. Postanowiłem zacząć od takiej niewielkiej kostki z krewetkami, a być może kiedyś, kiedyś powstanie duże akwarium morskie w moim domu. Na razie małymi kroczkami zobaczymy to, jak to mi się uda i będę coś więcej wiedział. Jeszcze tylko Wam tutaj dorzucę, że za taki start baniaka, jeśli chodzi o bakterie, to będą robiły także bakterie z firmy Seachem. Będzie to produkt Stability. Akurat jak już Wam wcześniej pokazywałem, mam 4-litrową bańkę tego produktu, gdyż używam go do moich krewetkarii słodkowodnych. I tutaj też śmiało mogę ten produkt używać i on będzie tutaj mi pomagał w wystartowaniu tego mojego małego morszczaka. To by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część. Chciałem Wam pokazać, co mam, na czym będę się opierał i jak to będzie wyglądało od strony sprzętowej. W kolejnej części pokażę Wam, jak przygotowuję ten filtr właśnie, jak tam sobie ogarniam te media filtracyjne, co, gdzie, w jakiej kolejności jest powkładane. Wszystko zmontujemy, zalejemy wodą. No i dobra, i będziemy działać. Dobierzemy jakąś skałkę, dobierzemy jakieś tam koralowce i tak dalej, żeby to jakoś wyglądało. No i później już same krewetki. Także to by, moi drodzy, było na tyle. Jeżeli filmik się Wam podobał, to jak zwykle łapka w górę. Mam nadzieję, że może kogoś zachęcę, kogoś, kto razem ze mną zacznie przygodę z krewetkami morskimi. Na razie koszt tego zestawu, który Wam pokazałem, oprócz bakterii Stability, to ten koszt to jest w granicach 600 zł, nie? Taki jest koszt jak na razie tego zestawu, tych wszystkich produktów, które Wam tutaj pokazałem. Na jakiej kwocie to się skończy, to zobaczymy. No ale mówię, zawsze chciałem mieć morszczaka. No i zaczynamy od takiego zbiorniczka 30-30 na 30 z krewetkami Sexy Shrimp. Także dobra, to pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.